Nagrywam film w zupełnie innej pozycji niż dotychczas. Jestem półleżący, dlatego że stało się przed chwilą coś, co aż zatrzęsło mną, tąpnęło mną dosłownie. W tej chwili na YouTube'a ściąga się jeszcze poprzedni filmik, który nagrywałem jeszcze o 11 z minutami. Zostało tam jeszcze około 30%. I w trakcie tego procesu zgrywania na YouTube'a obejrzałem sobie, dokończyłem dzisiejszy poranny kawałek spotkania namiotowego na kampie, gdzie Marek Micyk i Grześkowiak Adaś opowiadali na temat 18 rozdziału Ewangelii Jana. Dyskutowali. To jest ten moment, kiedy Jezus został pojmany w Getsemane. I w trakcie, jak oglądałem, to nagle dosłownie jakbym dostał obuchem w głowę. Ja już kiedyś miałem takie doświadczenie. Doświadczenie, które stało się za czasów elektrowni atomowej w Czernobylu, kiedy wybuchła. To był 86 rok. Ja wtedy Bóg potrząsnął mną i coś mi pokazał. I dzisiaj przeżyłem coś podobnego. Nie wiem, jakie to ma znaczenie, czy to ma jakieś znaczenie. W każdym bądź razie odczuwam, że jest to na tyle istotne, na tyle ważne, że zdecydowałem się, pomimo że nie mam nawet połowy baterii, zdecydowałem się spróbować nagrać kawałeczek tych myśli, podzielić się z wami, bo one mogą być bardzo ciekawe. Naprawdę mogą być ciekawe. Otwórzcie sobie 18 rozdział Ewangelii Jana i to jest moment pojmania Jezusa w ogrodzie w Getsemane. On jest tam z przyjaciółmi, wychodzi horda cała, żeby go pojmać. To jest ten moment, kiedy dokonuje się cała kwintesencja planu ratunkowego, planu zbawienia. Jezus zostaje pojmany, zostaje potem skazany i ukrzyżowany. My żyjemy w bardzo ciekawych czasach i Bóg chce nam pokazać, gdzie na osi czasu się znajdujemy. I ja wiem, że znajdujemy się tuż <clears throat> przed zakończeniem planu zbawienia. Kiedy Chrystus powróci na ziemię, On przyjdzie zabrać tych, którzy na Niego czekają. Ale zanim On wróci, tutaj na ziemi dokona się wiele tragicznych rzeczy. Tak jak tam dokonała się pewna tragedia. I popatrzcie, na co chcę zwrócić waszą uwagę, co mną wstrząsnęło. Oni pytają tam, Jezus pyta, kogo szukacie? On mówi, oni odpowiadają na to, Jezusa z Nazaretu.
Rzekł do nich, to jest 18 rozdział, 5 wiersz. Jezus rzekł do nich, Jezus, ja jestem. I stał z nimi i Judasz, który go wydał. Gdy więc im rzekł, ja jestem, cofnęli się i padli na ziemię. Wyobraźcie sobie to zdarzenie. Padają na ziemię, łącznie z żołnierzami rzymskimi. Padają na ziemię. Jejku. Imię Jahwe. Jezus odsłonił odrobinę swojej chwały i oni nie byli w stanie ustać na nogach. Pod wpływem tej blasku, tej chwały Jego, oni upadli na ziemię. To jest łaska. To, co się stało z nimi, oni doznali wstrząsu pewnego i doznali łaski, bo oni mogli powstać na nowo. Bo następnym razem, jak przyjdzie Jezus, już nikt nie będzie mógł powstać. Ci, którzy padną od blasku Jego chwały, nie będą w stanie powstać na nowo. Teraz jest jeszcze łaska. I teraz patrzcie. Gdy <clears throat> ich znowu zapytał, kogo szukacie? A oni odpowiedzieli, Jezusa Nazareńskiego. Odpowiedział Jezus, powiedziałem wam, że ja jestem. Jeśli więc mnie szukacie, pozwólcie tym odejść. Pokazał na uczniów. Tutaj już Jezus mówi, już Jego chwała jest zasłonięta. Ale oni to przeżyli, oni to widzieli. I popatrzcie, co się dzieje teraz. Aby się wypełniły słowa, które powiedział, to Jan komentuje tutaj. Nie utraciłem żadnego z tych, których mi dałeś. I teraz patrzcie, Jezus wypowiada te słowa i zobaczcie, co tu się teraz dzieje. Wówczas Szymon Piotr, mając miecz, dobył go i uderzył sługę arcykapłana i odciął mu prawe ucho. Prawe ucho. A słudze temu było na imię Malchus. Na to rzekł Jezus do Piotra, włóż miecz swój do pochwy. Czy nie mam pić kielicha, który mi dał Ojciec? Wtedy oddział żołnierzy i dowódca i słudzy żydowscy pojmali Jezusa i związali go. I zaprowadzili najpierw do Annasza, potem do Kajfasza i tak dalej. Poczekajcie jeszcze, Mateusz 26, 39. Na chwilę, Mateusz 26, 39. To może być bardzo ważny moment. Mateusz 26, 39, już sekundę. Boję się, żeby mi baterii wystarczyło. 26, 39. Pojmanie Jezusa. Czekajcie, to nie to. To nie 39.
Nie, tutaj nie widzę tego. Szukam tego momentu, gdzie Jezus przyłożył to ucho z powrotem i ono przyrosło do niego. Dobra, nie będę tego szukał. Dlaczego to mną tak wstrząsnęło? Wiecie co? Oglądałem wielokrotnie scenę, jak psztyczek w ucho dostał Donald Trump. Czy to jest tylko proste skojarzenie? Nie wiem, zobaczymy. Wiem, że żyjemy w czasach ostatnich. Wiem, że Stany Zjednoczone odegrają bezpośrednią rolę. Być może, tak jak Malchus dostał szansę nawrócić się, być może Trump dostanie szansę nawrócenia, tak jak król Nebukadnezar, babiloński król, gburowaty, no baran dosłownie, dostał szansę nawrócenia się i nawrócił się. Być może Donald Trump po strzale w ucho, w prawe ucho, tak jak Malchus, ale nie stracił tego ucha. Nie stracił życia, doznał łaski. Ja wierzę w to, że Bóg go ochronił. Ja w to wierzę. Ochronił go tak jak... Może właśnie dlatego. Może dlatego, żebym miał to proste skojarzenie. Malchus dostaje w ucho, ale jeszcze w czasie łaski. Trump dostaje w ucho, ale jeszcze w czasie łaski. Ameryka odegra bardzo ważną rolę. Ameryka jest krajem, który przyjął zasady demokracji, przyjął zasady wolności sumienia, wolności wyznania i to jest kraj, który do dzisiaj, to już się kończy, albo już się skończyło, do dzisiaj jeszcze tutaj funkcjonuje demokracja, przynajmniej teoretycznie. Ale przyjdzie taki moment, że w tej Ameryce, w tym demokratycznym kraju, prawa wolności, prawa demokratyczne zostaną odebrane ludziom. Największe prześladowania wyjdą właśnie stamtąd. Ustawa nakazująca święcenie niedzieli, czyli łamiąca wolność sumienia człowieka, który nie będzie chciał święcić niedzieli na dowód tego, że będzie przynależał do tego ogólnoświatowego ruchu Zielony czy Cudowny Ład. Bo zobaczcie, te wielkie, te wszelkie ruchy zielone, te nowe łady, to jest wszystko po to, żeby odebrać nam swobody obywatelskie, wolności. Wolność sumienia. Oto toczy się wielki bój. Czytajcie tą książkę. Tam o tym jest napisane.
Wielki bój się toczy o to właśnie, że szatan chce udowodnić Bogu, że nie znajdziesz tutaj takich, którzy ci będą cześć oddawali, ale zobaczysz, że wszyscy mi oddadzą cześć. Oni wszyscy pokłonią się mnie. I stąd ta ustawa niedzielna pojawi się w pewnym momencie w Stanach Zjednoczonych, w tej Ameryce. Być może będzie to jeszcze za prezydentury Trumpa, być może po prezydenturze Trumpa, nie wiem, trudno mi powiedzieć. W każdym razie dzielę się z wami tą myślą, dlaczego to skojarzenie. W ogóle no przedziwne. Prawe ucho. Prawe ucho. Jeszcze w czasie, kiedy Jezus jest łaskawy. Trump, amerykański prezydent, nie wiem, czy będzie wybrany, czy nie, zobaczymy, ale ten człowiek dostaje w prawe ucho, tak jak Malchus. Czy skorzysta z tej łaski? Nie wiem. Czy ludzie zwrócą uwagę na ten epizod, bo on, wiecie co, cały świat przyglądał się temu epizodowi, że Trump dostał w ucho. Cały świat to widział. Wszyscy to analizują. Ale kto skojarzy to wydarzenie z 18 rozdziałem Objawienia i z tym faktem, gdzie Piotr ucina ucho Malchusowi, ale Jezus mu przywraca zdrowie, przywraca mu ucho. Kto skojarzy to? Kto będzie czytał Biblię? Dlatego, że w tej Biblii to wydarzenie jest opisane, bardzo podobne wydarzenie. Bardzo ciekawe to wszystko jest. Muszę wam powiedzieć, że wstrząsnęło mną. Myślę, że warto to rozważać. Myślę, że warto. Zwracam się do braci, do tych, którzy rozumieją Księgę Daniela i Księgę Objawienia. Przyglądajcie się temu, bo wiecie co? To Bóg daje nam zrozumienie zarówno zdarzeń, w których uczestniczymy, tak jak Walter Veith przygląda się zdarzeniom, które nam towarzyszą, z jednej strony, z drugiej strony przygląda się, ten sam Walter Veith przygląda się wszystkim biblijnym proroctwom, wszystkim biblijnym obrazom i on przygląda się i mówi, popatrzcie, jak to pasuje do tego. To było za króla takiego i takiego, a to mamy obecnie. Takie prawa tutaj wychodziły, obecnie wychodzą takie prawa. Walter Veith to wszystko łączy, kojarzy. Dla mnie on jest mistrzem tych skojarzeń i dla mnie jest sługą. Jest sługą Bożym, dlatego że wielu ludzi, słuchając Waltera Veitha, nawróciło się, zaczęło czytać Biblię. Wielu ludzi.
Problemem jest tutaj, to jest poważny problem w Kościele Adwentystów, że Kościół postawił te mury oddzielające Kościół od Chrystusa, od Boga i ludzie nie chcą przynależeć, nie chcą włączać się do tej społeczności. To jest bardzo smutne i przykre. Ale wiecie co, jest to wyjaśnione w Księdze Objawienia, w 3. rozdziale jest to pokazane, dlaczego tak się dzieje. Objawienie Jana, 3. rozdział, to jest list do Laodycei. Popatrzcie. Laodycea to jest ten ostatni kościół, siódmy, ostatni kościół, czyli to jest ta społeczność wywołanych ze świata, ale ta ostatnia. Popatrzcie. 19 wiersz czytam, 3:19. Wszystkich, których miłuję, karcę i smagam. Bądź tedy gorliwy i upamiętaj się. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Jezus mówi tak, ja stoję u drzwi i kołaczę. Co to znaczy? To znaczy, że on został wyrzucony za nawias, za drzwi tej społeczności. To jest tak samo, jak było za czasów apostołów, za czasów Izraela, kiedy Jezus przyszedł do Izraela. Wywalili go, wypchnęli go za drzwi. Przyszedł do swojej własności, oni go wywalili za drzwi, zabili go. I tak samo tutaj do Laodycei jest napisane, oto stoję u drzwi i kołaczę, wypchnęliście mnie za drzwi, ale ja pukam jeszcze. Ale kto z was otworzy, <clears throat> wpuści mnie, otworzy drzwi, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał. Także dzisiaj zbawienie już nie jest w Kościele, nie jest denominacyjne, nie jest przypisane żadnej społeczności, tylko każdemu z osobna. My będziemy tworzyli tą jedną owczarnię wtedy, kiedy ja będę z Jezusem przy Jego stole, kiedy Ty będziesz z Jezusem przy Jego stole, my wszyscy będziemy przy tym jednym stole, gdzie będzie Jezus z nami, wtedy stanowimy tą jedną owczarnię i jesteśmy z jednym pasterzem. Dobrze, dzięki bardzo. Nie nagrywam więcej, bo boję się, że komórka mi się wyłączy, bo skończy się bateria. Zostańcie z Bogiem, trzymajcie się i badajcie Biblię. Żyjemy w arcyciekawych czasach. Hej.